Witam serdecznie, mam na imię Dawid i prowadzę dla Was kanał mister OffGrid Darmowa Energia. Pierwszy odcinek troszeczkę o banku energii, na którym pracuję. Są to akumulatory A G M żelowe pozyskane z samochodów. Miałem możliwość pozyskania tego bez kosztów, pracuję w branży automotive, więc stąd takie rozwiązanie. Opowiem Wam trochę o bateriach, jak o nie dbać, że można na A G M-ach pracować. Oczywiście miałbym możliwość zakupu, kupowałbym litowe, aczkolwiek mając bank za darmo, można coś z tego zrobić. Te akumulatory również przy zachowaniu pewnych warunków pracy nadają się do instalacji off-gridowych. Zapraszam serdecznie na odcinek. Mianowicie, mamy sobie stack dwudziestu baterii. Są to baterie A G M, jak już wspomniałem, z zaworami V R L A, czyli generalnie nie gazują. Skropliny podczas ładowania, jeżeli powstają, zatrzymują się wewnątrz, nadmiar gazu dopiero uwalniany jest przez zawór. Pokażę Wam troszeczkę dalej. To jest pierwszy stack. Takie staki będą dwa. Drugie akumulatory, drugi stack czeka na złożenie. I teraz tak, gros tych akumulatorów, czyli te pierwsze jedna, druga, trzy warstwy, to są akumulatory sto dziesięć amperogodzin. Te drugie, te dwie następne warstwy to są akumulatory osiemdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt amperogodzin. One będą wymienione na, set, na sto dziesięć również, a ten stack będzie na dole sobie stał jako zasilanie awaryjne do, do drugiego systemu, do drugiego falownika, yy, który jest w trakcie budowy. O całej instalacji fotowoltaicznej w off-gridzie opowiem Wam w kolejnych odcinkach, jak to działa szczegółowo, o co tutaj chodzi. Yy, między innymi tak, skupmy się najpierw na akumulatorach, bo teoria mówi, że tego typu akumulatory nie nadają się do off-gridu. Są to akumulatory samochodowe, czyli generalnie przeznaczone do yy, tego, aby dały bardzo duży prąd w krótkim okresie czasu, czyli akumulatory ro-, rozruchowe. Akumulatory te nie lubią być rozładowywane małymi, średnimi prądami w długim okresie czasu. Okazuje się, że przy zachowaniu pewnych właściwości fizy-, fi-, fizykochemicznych tych baterii, napięć ładowania dostosowanych oraz obciążeń, one mogą w ten sposób pracować. Mimo tego, że nie lubią, nadają się do tego. U mnie pracują, e, jako akumulatory buforowo, nie s-, nie, nie wykonują pełnych cykli, czy rozładowania do, rozładowania do dzi-, do, do poziomu dziesięć i pół wolta i ładowania ich do trzynaście, sześć, czternaście, cztery w fazie, w fazie bulk.
Nie wykonują. Ja z nich wy-, wykorzystuję w tej chwili, mamy lato, więc, y, ten okres nasłonecznienia jest długi, wykorzystuję ich około y, czterdziestu, czterdziestu pięciu procent. Więcej ich nie, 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 nie doję, bo nie ma takiej potrzeby. Wrzucę Wam, y, pod koniec filmu krótkie screeny z godzinami, y, krótki film, gdzie z pracy instalacji, jak to wygląda de facto. Załóżmy, jest, y, film krótki nagrany o godzinie dwudziestej czwartej, czyli już pracujemy sobie na bateriach, jaki jest stan pojemności tych akumulatorów naładowania. I o piątej rano bodajże też mam film skręcony albo screen zrobiony, w jaki, y, na ilu, na ilu kończy się to, to rozładowywanie banku. U mnie, y, instalacja fotowoltaiczna cztery przecinek dziewięć kilowatopika jest ustawiona wschód-południe dwieście dwadzieścia stopni, więc produkcję mam od godziny piątej, piątej trzydzieści rano, jeżeli chodzi o lato, do godziny, załóżmy, no już małe moce, po osiemnastej, po dziewiętnastej to jest uzysk z paneli rzędu sześciuset watów, więc, y, jeżeli w domu się nie gotuje, cudów, cudów nie, nie tworzy, to wystarczy to w zupełności do utrzymania, do utrzymania zasilania domu, nie korzystając, y, z banku energii. E, tak, dalej. Może krótko o, króciutko o falowniku Wam wspomnę, o co tutaj chodzi. Jest to falownik S M V pięć kilowatów trzeciej generacji. Przejdźmy do niego. Taki sobie oto druh. pięć kilowatów stałego obciążenia. Może tabliczkę znamionową Wam tutaj pokażę, jak to wygląda. Z M P P T. Ten falownik generalnie jest dobrze znany wielu, wielu osobom. Jest to Chińczyk. Niemniej jednak jeden z mniej awaryjnych Chińczyków, które się po prostu nie walą. Co do Revo, są zwolennicy Revo, jest to następna generacja jakby falownika, ale nie jest to ten falownik. Konstrukcyjnie on jest bardzo zmieniony i no parę płyt już M P P T naprawiałem w, dla Revo. Aktualnie załóżmy, mamy średnio chmur, pochmurny dzień, słoneczny, ale pochmurny. Z paneli mamy jeden przecinek sześćdziesiąt cztery kilowata. Aktualne obciążenie domu, czyli to, co ciągniemy z niego, jest na poziomie jeden przecinek osiem kilowata. I on sobie w tej chwili, no w tej chwili włączyła się grzałeczka, piekarnik chodzi, także mamy trzy kilo, trzy dwieście stałego obciążenia. A z paneli więcej nie wyciągniemy, no taką mamy pogodę, więc resztę sobie dobiera z banku, ale to są momenty, gdzie włącza się grzałka. W tej chwili grzałka się wyłączyła, obciążenie nam spadło do sześciuset pięćdziesięciu watów.
I baterie są dalej doładowywane. Może tak. Zobaczmy sobie, jakie tutaj prądy płyną w instalacji. Sorry, jedną ręką trochę będzie ciężko. Wybaczcie mi bajzel, ale to są wieczne modyfikacje, cudawianki. Weźmiemy sobie cęgi, odpalimy i cóż teraz widzimy? Falowniczek sobie pracuje z, z paneli oraz dobiera sobie jakąś małą ilość energii tutaj, ta górna strzałeczka z baterii. Dobiera ze względu na to, że tak jak nadmieniłem, jeden osiem, jeden siedem idzie, a tutaj cały czas grzałeczka się włącza, wyłącza w piekarniku. Mamy ponad trzy kilo stałego obciążenia. I z ciekawości sprawdźmy, ile on sobie dobiera. Dobiera sobie osiemnaście amper przy różnicy jeden siedemdziesiąt dwa produkcji, dwadzieścia dwa ampery w tej chwili, jeden siedemdziesiąt, jeden osiemdziesiąt produkcji i trzy kilo, trzy kilo stałego obciążenia. Jak to się rozkłada w stringi? Dlaczego powiedziałem Wam, że te akumulatory poniekąd nadają się do takiej pracy? Mianowicie z busbara dwadzieścia dwa ampery. Ok, akumulator tego nie lubi, ale pojedyncze stringi obciążone są takimi prądami. W tej chwili wyłączyło nam się obciążenie. Jest ładowanie, doładowywanie akumulatorów, więc tutaj nam jakieś piętnaście amper spadło. trzy osiemdziesiąt, więc któryś string tutaj jest bardziej wydojony przez nockę. Tutaj pięć amper. Te akumulatory mają równą, różną sprawność, sześć amper. Także sześć amper dzieląc na cztery akumulatory, to dajcie wiarę, że one zbytnio nie cierpią. Nie boli ich te dwa ampery, załóżmy, z jednego ogniwa. Takie rzeczy wytrzymują gorzej, gdybyśmy ciągnęli po dwadzieścia amper z jednego ogniwa. Czyli jaki jest, jaki jest konsensus takie, takiego połączenia? Ilości akumulatorów, żeby prąd rozkładał się na pojedyncze baterie. Wtedy nie będzie problemu, one sobie naprawdę dadzą radę. Ten bank ma pojemność trzydziestu kilowatogodzin, a będzie rozbudowany do sześćdziesięciu. W kolejnym projekcie jest sto kilowatogodzin lub sześćdziesiąt zostanie tak jak widzicie. Plus trzydzieści kilowatogodzin do następnego tego typu falownika. Zobaczymy, ile uda mi się skombinować baterii. W tej chwili słoneczko sobie troszeczkę lepiej wyszło. No, już nam uciekło. jeden osiemdziesiąt dwa.
Dajcie wiarę, przeciążałem go ponad pięć kilowatów, wytrzymywał, dawał sobie radę. Jeżeli chodzi o grzanie, bardzo letnie powietrze, tutaj cudów nie ma, one się mocno nie grzeją. Tym bardziej, że ten jest w piwnicy, ma temperaturę konstans przez cały rok około dziewiętnastu do dwudziestu procent, dwudziestu stopni. O instalacji fotowoltaicznej, o zabezpieczeniach w kolejnym odcinku. Myślę, żeby to, żeby było, byłoby to na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie na dole, śmiało. Co, na co będę w stanie Wam odpowiedzieć, to Wam odpowiem. Na co nie, no to trudno, trzeba będzie zg-, zgromadzić dostatecznie dużą ilość wiedzy. Trzymajcie się, zapraszam na swój, zapraszam na swój kanał, wbijajcie, subskrypcja, lajki koniecznie, dzwoneczek, pomoże to rozwinąć kanał. Zapraszam również na kanał Marcina, Dobry Projekt. Tam również jest parę filmów, które, nakrę-, które Marcin skręcił z pracy tej instalacji, czego ja wiem, ja Wam nie dopowiedziałem, dowiecie się na pewno od niego. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Wrzucę Wam jeszcze taki krótki materiał o reanimacji trupów. W opisie wrzucę link do TikToka. Tam jest parę odcinków już na temat reanimacji trupów, czyli
Takich cudów. To są akumulatory Marcina również z kanału Dobry Projekt. Będziemy je testować, odsiarczać, sprawdzać sprawność tych akumulatorów. Gęstość ele-, będziemy próbować robić gęstość elektrolitu. To są akumulatory używane. Więcej dowiecie się z jednego z odcinków, który też jest na moim TikToku, na jego również. Aktualnie pracujemy na akumulatorku dwieście dwadzieścia albo dwieście czterdzieści amperogodzin, dokładnie nie pamiętam. Prądu rozruchowego tysiąc dwieście amper. Był rozładowany do poziomu dziesięć, dziesięć przecinek piętnaście wolta. Ładujemy go kulonem siedemset dwadzieścia, prądem stałym w tej chwili czternaście i pół ampera, napięcie na baterii mierzone trzynaście woltów. Będziemy go ładować do szesnastu woltów, robić mu gęstość akumulat-, yy, kwasu i zobaczymy, co wyjdzie z niego po dwudziestu czterech godzinach. Trzymajcie się jeszcze raz, zapraszam na swój TikTok, na kanał. Do zobaczenia, hej!